Do oglądania zaprasza szlagierowy sklep.pl. Jedyny tak szlagierowy sklep. 32 7 900 900.
Życzymy wam, życzymy szczęścia.
życzymy szczęścia.
Ja myślę, drodzy państwo, że szczęście wam będzie potrzebne, a ja powiem ze swojej strony, że to je 259. finał Listy Śląskich Szlagierów, w której witam pierwszych naszych gości, Anetę Kączkowską.
Dzień dobry.
I oczywiście Stefana Witkowskiego, czyli filar duetu Karo.
Witamy serdecznie.
No ja nie wiem, słuchaj, kaj żeś zostawił Ela, bo może być zazdrosno.
No myślę, że nie. Ela się lubi z naszymi dziewczynami, a z Anetą również, także nie będzie zazdrosna na pewno, a Ela po prostu jest chora dzisiaj i nie przyjdzie. Nie mogła przyjść, krótko mówiąc.
No, krótko mówiąc, gorąco pozdrowiamy cię, Eluniu. Ja myślę, że zobaczymy cię niebawem w telewizji, a oglądamy cię w teledyskach często, więc zdrowiej nōm szybko. No, słuchajcie, kochani, wiecie, bierecie udział w konkursie SMS-owym.
Oczywiście.
Ty pamiętasz, Anetka, o co chodzi?
Oczywiście.
Jaki to konkurs?
No, konkurs Listy Śląskich Szlagierów na wykonawcę miesiąca marca.
No, pięknie przygotowana. Słuchajcie, z tym szczęściem to się okaże, bo ja za chwilę dostanę świeżutkie wyniki. A powiedz mi, Stefan, jakbyś chciał zachęcić telewidzów, żeby, wiesz, jakbyś teraz miał taką swoja minuta dla siebie, co byś im powiedział, żeby oni ostro głosowali na duet Karo?
Powiem tak, że my z Elą i z dziewczynami muzyka mamy głęboko w sercu. I bardzo lubimy dla was występować, do wszystkich fanów, do wszystkich widzów. Koncerty to jest taki łącznik pomiędzy nami i tymi, którzy na nas patrzą i nas słuchają. Bardzo to lubimy robić i chcielibyśmy, żeby widzowie mieli ta okazja, jak gdyby pokazania tego, czy my naprawdę się im podobamy, przez wysyłanie SMS-ów, przez wspieranie nas takimi działaniami jak wykonawca miesiąca marca. I myślę, że to będzie najlepszy wykładnik tego, czy my jesteśmy lubiani, oglądani i tak dalej.
Aneta się uśmiecha, a ja myślę, że najlepszy wykładnik to będą liczby, chopie.
Też.
Ja już w pierwszej części znam z pierwszej części te liczby. O, jest potwierdzenie. No nie wiem, jakbyś tak miał, chopie, zgadywać, wiesz, 5%? 5% to dobry wynik?
No, nie za dobry, ale i to jest dobre. Dziękujemy za te 5% nawet.
Dziękujemy.
Ale chwila, jest poprawka. Słuchajcie, 75%.
<laughs> To jest niemożliwe.
Proszę państwa, szkoda, no w tym studio się zagotowało, jerōnie, tu się warzy emocjami.
Jŏ państwu bardzo serdecznie ze swojej strony dziękuję. Ja myślę, że też chcecie podziękować.
No my bardzo dziękujemy z całego serca. Myśmy się tego nie spodziewali, 75% to jest naprawdę dobry wynik.
Tak.
Ja bym powiedział świetny.
No świetny, bardzo dziękujemy naprawdę za wsparcie wszystkim, którzy na nas głosowali i trzymią za nas kciuki. Dziękujemy serdecznie.
Anetko, jak wyście to zrobili? Bo jak zachęcacie widzów, żeby tela tych SMS-owych głosów na was poszło?
No ja myślę, że najlepiej się zachęca przez taki bezpośredni kontakt, tak jak mówił już wcześniej, koncerty. To jest najlepszy kontakt z widzami, bo nas widzą, widzimy, jak się ruszają, jak śpiewamy. No to jest najlepszy tego jak gdyby dowód, że ludzie, patrząc na nas, no, podoba im się i wysyłają SMS-y i te 75% jest po prostu tego.
Pięknie. <laughs> Jesteście przed nowym sezonem koncertowym.
Tak jest.
Zgadza się, bo o tym żeś gŏdoł, koncertami zachęcacie, nie?
Tak.
To jak zaskoczycie swoich fanów? Mŏcie jakoś, nie wiem, nowy szlagier, nowŏ choreografia, czy...
Jest wszystko, jest wszystko przygotowane, ale nie powiem nic. Nie powiem nic.
Ojej, jej, jej. Te kobiety takie tajemnicze jak zawsze.
Trzeba przyjść po prostu.
Trzeba przyjść po prostu, Ale przyszliście do studia po prostu, żeby nam uchylić rąbka tajemnicy.
tak.
Nieprawdaż, kochani? Powiedz coś.
Pozwolę się uchylić ten rąbek tajemnicy. Aneta jest bardzo tajemnicza, jak widać. Znaczy się, chcemy teraz na najbliższych koncertach w tym sezonie pokazać naszą głównie trzecią płytę, która jest moim zdaniem najlepsza, jeżeli chodzi o jakość i nie tylko o teksty i muzyka. Natomiast chciałbym też zaznaczyć, że nasze dziewczyny robią doskonale choreografię, same to teraz układają. Aneta tu jest właściwie takim czołowym.
To ty, Anetko, to ty to tak wszystko kombinujesz, kroczek do kroczku, tak?
Te nogi tak chodzą w ten sposób właśnie.
Tak jest.
Nie, no to kochani.
Pupka lewa, pupka prawa.
Pupka lewa, pupka prawa. To już wiem, czemu ten sukces, ôn tu gŏdŏ, świetnŏ płyta, kochani. Pupka lewa, pupka prawa. No i do tego świetne dwa głosy, dobre aranżacje. Jednym słowem szlagierowy duet Karo. No, jŏ wōm gratuluję tych 75%, to piykny wynik. Państwu bardzo serdecznie dziękuję za gorące SMS-y z prośbą o dalsze. I powiem też wōm i państwu, że spotykamy się ponownie 7 kwietnia na rozstrzygnięciu konkursu SMS-owego na wykonawcę miesiąca marca Listy Śląskich Szlagierów, w którym to duet Karo kontra Mona Liza.
Liza.
Zobaczymy, kochani, jak to się skończy, ale w tym właśnie dniu wy, kochani, zaprezentujecie swój teledysk jako propozycję do Listy Śląskich Szlagierów. I teraz muszę się zapytać, jaki to bydzie szlagier?
No, przed chwilą my właśnie o tym mówili, że będziemy promować naszą trzecią płytę. I to jest jeden z takich czołowych, taki nasz okręt, mam nadzieję. Taki okręt, taki super okręt, że tak powiem. Piosenka ma tytuł Rŏz, dwa, trzi, cztery, dzióbka mi dej. Nie zapominamy, że liczymy po ślōnsku.
Tak.
Rŏz, dwa, trzi, cztery.
Jerōnie, suchejcie, rŏz, dwa, trzi, sztyry, dziōbka mi dej, jŏ tego niy byda robiōł przed telewizorami. Aneta sie ino uśmiychŏ, może mi sie udŏ po wywiadzie. A ja wam serdecznie dziękuję za rozmowę. Jeszcze raz gratuluję i do zobaczenia 7 kwietnia.
Do zobaczenia.
A terŏzki już dlŏ wŏs, roztōmili, duet Karo, Już na zawsze z tobą.